Witajcie, drogie byki, na czytaniu na wiosnę. I chciałabym tym czytaniem dać Wam jakieś wskazówki, podpowiedzieć Wam coś, zachęcić do czegoś, zobaczyć jakieś nowe możliwości. Nie chciałabym, żeby to czytanie Was w czymś ograniczało, żeby było jakąś wyrocznią dla Was, bo to Wy podejmujecie decyzję. A tarot jest taką rozmową z wszechświatem, jest właśnie taką podpowiedzią. Zapraszam Was bardzo serdecznie do czytań osobistych, które może w większym stopniu, bardziej szczegółowo będą odpowiadać na Wasze pytania. Jest to dobry czas, bo wiele rzeczy można zacząć, zainicjować, zauważyć teraz. To właśnie te wiosenne energie pokazują potencjał, jaki mamy, a często właśnie czegoś nie widzimy. No ale teraz przechodząc już do czytania dla Was, to mm, ładny czas przed Wami. Ta wiosna będzie mm, dawała Wam możliwości. Spośród moich kart, może od tego zacznę, jest karta mm, takich bocianów, które coś razem budują. One tutaj budują wspólne gniazdo. A w ogóle bociany są synonimem wiosny. Jak widzimy bociany, to od razu nam się serce cieszy. To jest zawsze piękny widok. To są nasze nadzieje. To jest, myślę, też konkretne spełnienie budowy czegoś, zrobienia czegoś konkretnego, zawiązania być może relacji, bo bociany zawsze oznaczają podwójność. Bociany też przynoszą dobre wiadomości. Więc tutaj myślę, ta wiosna przyniesie Wam takie poczucie, że te możliwości są, że one zależą od Waszego współdziałania, że tu warto na coś może poczekać, coś zauważyć. A tutaj w ogóle właśnie a propos czekania, w tle tego czytania jest wisielec. Wisielec to jest energia właśnie czekania na coś, ale myślę, że to nie jest takie bierne czekanie, tylko to jest spoglądanie na sprawę z innego punktu widzenia, z innej strony. Właśnie myślę, że Tutaj coś jest u Was na rzeczy z tym czekaniem, ponieważ pierwsza karta dotycząca tego, co jest teraz, to jest właśnie energia siedmiu denarów. To jest właśnie takie wyczekiwanie na sfinalizowanie czegoś. No, tutaj widzę gniazdo, bo w ogóle to jest piękny tarot kruków, który otrzymałam właśnie też dzisiaj w prezencie od mojej ukochanej klientki. No, cudowna niespodzianka, no taka wiosna we mnie też właśnie się rozpoczęła. I myślę, że to jest też znak, żebyśmy byli pootwierani. Nieraz na coś trzeba właśnie poczekać cierpliwie, bo to jest karta cierpliwości. Zobaczcie tutaj, ten kruk bardzo cierpliwie budował jakieś swoje zasoby, czekał na coś, coś się właśnie ma ku końcowi i dzięki temu Wy możecie zbudować coś, być może pójść pełną parą w coś. Zbieracie na coś fundusze, nie wiem, dotyczy to pewno materii albo budowania czegoś bardzo konkretnego. Myślę, że wiele byków tu będzie teraz przez tą cierpliwość, z którą coś znosiły, bo a propos właśnie tych bocianów, one też bardzo cierpliwie budowały gniazdo. To jest karta z mojego doświadczenia, kiedy właśnie obserwowałam bociany i one były niezłomne. One zbudowały gniazdo, potem ktoś je zniszczył i one rozpoczęły tę budowę jeszcze raz. I udało im się, i zdążyły, i wychowały swoje potomstwo, pomimo że czuły opór, że ktoś nie życzył im dobrze, że ktoś utrudniał im zadanie, to one były cierpliwe. I zobaczcie, te gniazda tutaj oznaczają właśnie jakąś konkretną rzecz w waszym życiu, jakieś przedsięwzięcie, które być może rozpoczynałyście ileś razy. I teraz będziecie może w maju, może już w kwietniu podejmować jakąś bardzo ważną decyzję. To będzie taka decyzja od wewnątrz was. Dwa miecze to jest takie zastanawianie się nad czymś, czy to jest dla mnie. To jest księżyc w wadze, więc myślę, że będziecie coś rozważać, może negocjować coś.
Może też dokonywać jakiegoś pokoju, rozejmu, bo waga lubi rozejm, lubi harmonię. I to jest taka energia pokoju. I myślę, że dzięki temu będziecie mogli podjąć jakąś nową aktywność, osiągnąć sukces w maju. Maj to jest wasz miesiąc, zresztą kwiecień, maj to są energie, które słońce w waszym znaku będzie wam sprzyjać, będzie was popychać. I to jest właśnie energia słońca, to jest sukces, to jest osiągnięcie tego, na co czekałyście długo. Zobaczcie. I dzięki temu będziecie mogły zbudować, zbudować coś, co będzie dla was wasze, czym będziecie się dobrze czuły, co będzie dawało wam nadzieję. I to jest tak kolorowa i piękna energia, że czuję tutaj splot różnych wydarzeń, które wam coś umożliwią. Jeśli myślałyście rzeczywiście o budowie na przykład domu albo o upiększaniu swojego miejsca, o remoncie, albo o czymś bardzo konkretnym, to ta wiosna daje Wam tą możliwość, ale to będą też Wasze decyzje, Wasze e, zmierzenie się z czymś, e, takie uspokojenie czegoś, cierpliwe poczekanie na coś, e, zbieranie na coś, e, ale też zbieranie sił i środków. Oczywiście dla wszystkich e, to jest dobra energia, ale dla każdego z Was oczywiście oznacza coś innego. I tutaj wzmaga się wiatr. I właśnie w międzyczasie przyszedł do mnie kot, który, który tutaj chce koniecznie też powiedzieć coś, <laughs> chce zamanifestować, że jest, bo cały czas tutaj miauczał, więc myślę, że bądźcie uważne, żeby zauważyć to, co przychodzi, żeby cierpliwie poczekać. Cierpliwość to jest coś ważnego, myślę. I teraz jeśli chodzi o uczucia, bo wiem, że to bardzo jest ważne dla Was wszystkich, to w uczuciach tutaj coś, myślę, przychodzi do Was, coś konkretnego. Pokazały się energie cesarza, który jest być może energią władztwa, czyli panowania nad swoim życiem, energią kogoś konkretnego, takiego cesarza, który wie, czego chce i bardzo dynamicznie wkracza w wasze życie, może walczy o was. Może to jest na terenie waszej pracy, może w takiej codzienności pokaże się ktoś, kto nagle was wybije z tej codzienności albo w ogóle ją zakoloruje, bo tutaj jest wiosna w tej energii ośmiu denarów. To jest taka przestrzeń, zakwitanie, więc myślę, że w taką codzienność wejdzie coś zauważalnego, coś, to, co tę codzienność zmieni. Ale w taki chyba pozytywny sposób zakoloruje ją. Myślę też, że zdynamizuje. I energia cesarza, tutaj nazwana buntownikiem, to jest energia takiego samostanowienia o sobie. To jest energia budowania czegoś po swojemu. I myślę, że to może dotyczyć też takiej przestrzeni w waszym życiu, którą teraz będziecie budować właśnie jak te bociany, według swoich jakichś życzeń, pragnień, marzeń. Będziecie bardziej samodzielni w tym. Być może to dotyczy bardzo układów faktycznie finansowych. To też łączy się z uczuciami, więc myślę, że to da Wam wiele satysfakcji, że będziecie właśnie tacy niezależni, samodzielni, że będziecie mogli mieć wpływ na to, co się dzieje w Waszym życiu. I tutaj zmienia się właśnie Wam ta codzienność. Ona zaczyna być taka ukierunkowana, taka wasza. No a jeszcze właśnie myśląc o uczuciach, to myślę, że właśnie w tej takiej codzienności, może w pracy, może w pochylaniu się nad tym takim jakimś rytuale, który wdrażacie, który macie na co dzień, nie wiem, podczas spacerów, podczas właśnie waszej pracy, podczas jakichś czynności, które tworzą waszą codzienność, nagle pojawi się właśnie taki kolorowy ktoś, kto dołoży tego koloru do waszej rzeczywistości, dołoży wam tej pełni, I będziecie coś mogli wspólnie razem budować, zwłaszcza że tutaj jest dziesięć denarów w tle. To jest karta takiego razem. Zobaczcie, tutaj takie połączenie piękne, kiedy wszyscy jesteśmy razem, jesteśmy jedną rodziną. Takie poczucie radości z tego powodu. Więc myślę, że tutaj mogą się dziać bardzo fajne rzeczy. Coś się uspokaja, nie wiem, jesteście w takim poczuciu więzi z innymi, być może z kimś konkretnym, a być może przejmujecie kontrolę nad sytuacją w związku, w rodzinie i czujecie się w pełni decyzyjni, czujecie się kimś w tej rodzinie. Wiecie, że macie po prostu taką codzienną pracą, codziennym staraniem się możliwość wypełniania jakiejś swojej misji. No i właśnie tutaj to słońce też tak mi się bardzo podoba. Tu jest tyle ognia, zobaczcie, ten cesarz też ma na ramieniu słońce, ma ten ogień, nie wiem. No jest tutaj dużo takiej radości życia, jakbyście ożywali wraz z tą wiosną. A tutaj zresztą w tej karcie ośmiu denarów, która jest takim spokojem, ugruntowaniem, zdrowiem, jest dużo kwitnienia. Rzeczywiście tu wydaje mi się, że ta wiosna będzie ważna dla Was, że będzie takim uspokojeniem, uzdrowieniem czegoś. Chociaż nie we wszystkich aspektach będzie tak prosto i łatwo. I teraz może opowiem o pracy, o materii, o działaniach Waszych. Tutaj są dwie energie. Energia siedmiu mieczy, która oznacza jakąś nieścisłość, niejasność, jakieś kłamstwo, które być może zakrywa coś Wam, coś Wam się nie pokazuje takie, jakie jest naprawdę. I być może to dotyczy jakiejś znajomości, jakichś przyjaciół, bo jest tutaj karta trzech kielichów, właśnie karta takiej życzliwości i przyjaźni. Ale te siedem mieczy ostrzega, że tutaj jest coś nie do końca wyjaśnionego. Być może, że właśnie gdzieś na tym waszym zdobywaniu materii, tym waszym działaniu, Będzie jakaś przeszkoda i to będzie jakaś czyjaś nieszczerość, która będzie przeszkadzała w tym budowaniu. I to jest właśnie to, o czym mówiłam przy tych bocianach, że te bociany musiały się zmagać, że ktoś im przeszkodził w czymś, ale pomimo wszystko one nie zrezygnowały, bo natura ma w sobie taką ogromną siłę, że myślę, ona nas pcha do tego, żebyśmy szli naprzód, nie zatrzymywali się, pomimo, że coś nas powstrzymuje, coś nas zawiesza na chwilę, to bądźmy pewni, że zaraz ruszymy do przodu. Dla tych, którzy być może są zawieszeni przymusowo, nie wiem, chorują, są przy, na przymusowym jakimś urlopie, nie wiem, muszą robić coś, czego nie bardzo chcą, albo nie mogą robić czegoś, co by chcieli i właśnie są zawieszeni, to bądźcie cierpliwi, bo myślę, że już kwiecień pokaże Wam, że macie możliwości. Że na razie zbieracie jak gdyby aktywa, zbieracie, zbieracie wszystko, żeby to gniazdo mogło powstać, ten Wasz cel mógł się realizować. I zobaczcie, ile już macie. I w takich momentach zwątpienia to właśnie spójrzcie, jak ten kruk, który tutaj wisi do góry nogami. Spójrzcie z innej perspektywy, spójrzcie na to, czym już dysponujecie, ile już zdobyłyście. I jeszcze chwilka cierpliwości, a będzie to, co chcecie, żeby było, bo to są bardzo dwie silne energie. Zobaczcie wielkich arkan, Słońce i Cesarz. Cesarz zawsze ma to, czego pragnie. On zdobywa, to jest energia Marsa, zdobywcy. To jest bardzo zdecydowany ktoś, kto podejmuje decyzję, kto się niczego nie boi, kto walczy o to, czego potrzebuje i zwycięża w tej walce, bo jest właśnie to słońce, które bardzo Was wspiera, bardzo Was wspomaga, które też jest taką energią życiową, taką, bez której nie ma nic. A Wy jesteście w pełni tego słońca, w pełnym rozkwicie. Myślę, że macie możliwość wyjąć z tego czegoś, w czym budujecie to gniazdo, to sedno swoje, to miejsce, w którym, nie wiem, pracujecie, może sami zakładacie własną działalność, Dajecie życie jakiejś firmie, spółce, gdzie macie do powiedzenia coś, gdzie decydujecie o czymś. I tutaj ta karta Słońca mówi właśnie, że to jest dobra decyzja, że przezwyciężacie coś, ten czas zatrzymania, być może chorobę, być może jakiś konflikt z kimś, kto czegoś wam nie mówił, ukrywał coś przed wami. Wy to przezwyciężacie, macie w sobie bardzo dużo energii światła, słońca, radości. I właśnie myślę, że tą radością, tą wiarą w słońce, mając nadzieję, tak jak tutaj te bociany, że wszystko się ułoży, że wszystko będzie dobrze, to właśnie ta wiara i nadzieja i wasza niezłomność wspomagają was w tym, żeby osiągnąć sukces. I tutaj właśnie jest już ten sukces namacalny i to jest maj. Myślę, że w maju właśnie uda wam się swoimi decyzjami i kwietniowymi i taką cierpliwością, którą jeszcze teraz wykazujecie, uda wam się to zamierzenie, to uzdrowienie czegoś, to osiągnięcie takiej wspólnej pełni osiągnąć, że dacie sobie radę w tym, czym zostaliście zatrzymani na chwilę. Być może coś trzeba zbudować jeszcze raz, ale teraz to będzie na waszych warunkach. I to jest niesamowicie piękne. To daje wam nowe możliwości i dużo radości. Myślę, że to, co budujecie, będzie miejscem, będzie przestrzenią, żeby się cieszyć. Będzie takim momentem do świętowania, bo właśnie te dwie energie oznaczają taką radość. Ja tutaj czuję dużo ludzi, gwar, wesołość, ktoś wam czegoś gratuluje, ktoś się cieszy razem z wami. Więc to oczywiście może być na wielu polach, na wielu płaszczyznach, ale też czuję takie połączenie, jak gdyby sfinalizowanie czegoś, bo dziesięć denarów, zobaczcie, tutaj sytuacja się rozwija, było siedem, tutaj jest dziesięć. To są energie tła, więc tło też mówi, trzeba czasami poczekać na taki dobry finał, <laughs> na to, żeby osiągnąć cel. Trzeba się czasami mocno napracować, ale ta praca się opłaci. Bądźcie niezłomni.
Bądźcie pełni wiary. I myślę, że wiosna jest dla Was bardzo sprzyjającym czasem na usamodzielnienie się, na wkroczenie też takiej energii w Wasze życie bardzo uaktywniającej Was. Może będziecie coś budować nie tylko sami, bo tutaj no, taka podwójność się pokazuje, więc dla wielu z Was to jest budowanie czegoś razem, ale też zaznacza się tutaj energia dużej samodzielności, czyli to, co budujecie, to, co tworzycie, jest takie, jakie byście chcieli, żeby było. To Wy nadajecie temu kształt. I te wszelkie przeciwności, czyli te zakłamania, tutaj nazwane polityką, ja myślę, że to jest bardzo celne nazwanie. To jest właśnie manipulowanie tym, że czegoś się nie mówi, coś się ukrywa. Więc absolutnie to nie jest nic dobrego, ale wy się jak gdyby temu nie dacie, bo jesteście w energii czystej, życzliwej, serdecznej wobec innych. Jesteście otwarci i myślę, że uprzedzeni o tym, że może ktoś nieczysto grać, będziecie bardziej uważni i będziecie też pilnie trzymać się tego, co sobie postanowiliście, bo tutaj już jest bardzo dużo zbudowane. Tutaj już jest prawie koniec. Może właśnie jeszcze jeden element i osiągniecie pełnię. No myślę, że to wszystko, moi drodzy. Zapraszam do czytań, jak mówiłam, osobistych, prywatnych. Zapraszam też do takiej wspólnej wędrówki razem z Księżycem, którą prowadzę na Facebooku. Co dwa dni robię wpis, co się dzieje akurat na niebie, głównie jeśli chodzi o Księżyc, który zmienia przecież co dwa i pół dnia znak. A my bardzo odczuwamy jego energię i pomaga nam ta wiedza, co teraz jest dobre dla nas, czego lepiej nie robić. Zawsze przy tym też rozkładam karty i one też coś podpowiadają, więc zapraszam. Wszelkie namiary na to, gdzie można mnie zobaczyć, gdzie można mnie posłuchać, na wszelkie moje porady są pod tym filmem. A ja życzę Wam przepięknej wiosny, kochani, samych spełnień, niezłomności i zbudowania tego, na czym Wam zależy.
Do zobaczenia.